Moment, znowu jakaś zagadka logiczna. A, bo źle ustawiłem. Teraz sprawdźmy. Okej. Czyli teraz tu. Mocniej się pali. I tu. No właśnie.
To miejsce należy do nas.
Czyli do kogo? Wow. To jest krew chyba. <laughs> Nie no, patenty są mocne jak na razie. Co to jest? Poplamiony zawój. Mogę go... Nie, nie mogę, nie sięgam. To był red. Red, tak mi przykro. Lepiej ci teraz. <laughs> No pięknie, mam się skąpać w tej krwi oczywiście. No.
Gospodarzu, jesteśmy na miejscu.
No i do góry. Muszę uciekać, co? Bez jaj. Zeżre mnie zaraz pewnie. No oczywiście. Dobra, wiecie co, na tym chyba zakończymy nasz przygody z Penumbrą na ten czas. Mam już <laughs> dosyć. Chyba, że zaraz zginę. I cieszę się, że wam się podobało, ale... Dobra, zobaczymy, co tam się teraz... No pewnie nas zabije najpierw, na pewno zabije. Zobaczymy. No. Pewnie nas nie goni. A nie, czekajcie. No nie, no ja cię proszę. Proszę. O Boże. Aaaa! Ke?
To miało... Dobra, nie mam pytań. Głupie. Jesteśmy chyba w jakimś koszmarze. Muszę uciekać. No fajnie mnie nastraszyła gierka. Fajnie, fajnie, fajnie. Tylko ja bardzo proszę. Masakra. Autentycznie masakra. Wyjście, proszę.
Halo? Halo? Słyszysz mnie? Co ja tu robię? Kim jestem? Dlaczego nie słyszę ich głosów? Cóż, wielkie dzięki za pomoc. Ja tu przeżywam egzystencjalny koszmar, a ty się nawet słowem nie odezwiesz.
Dobra, kompletnie nie ma pojęcia, o co chodzi. Moment, co to zrobi? Pewnie będziemy musieli ułożyć te. Na pewno, to jest akurat od razu wpadło, można wpaść na to. Ułożymy z tego pomost. Wiecie? I potem chyba zakończymy, tylko chcę znaleźć jakiś save point. Ja coś wyraźnie teraz słyszałem, że coś wskoczyło do wody. Dobra, tyle chyba starczy. I tutaj jeszcze trochę odsunąć. No, idziemy na górę. Zaraz będzie bu. Nie będzie bu. Dobra, w takim razie wpuszczamy wodę.
Hop. Hop. A! Hop. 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 I hop. Super. O, save'ik. Ekstra. Idziemy dalej. Aż mnie wciągnęła fabuła, wiecie? Będzie trzeba teraz sobie pewnie zbudować pomost. Tak, ułożymy sobie najpierw skrzynię tutaj. I tą. I tą też sobie ułożymy. A po tej się wespniemy. Może po tej też? O, właśnie. Coś takiego, coś takiego. Teraz mogę je podnieść. No nie, no nie spadać mi stąd, o Jezus. Świetnie. To mogę na to skoczyć. Ekstra. Sejwik. Super. Weszliśmy w jakiejś toalecie. Baterie. Niewiele lepsze dni. Miałem lepsze dni, super. Nie, tego nie mogę. Skorzystać z toalety. Też nie mogę. Zajebiście. Save point. Dobra, kochani. To już będzie naprawdę koniec na dzisiaj. Więc tak samo ten pokój zbadamy dopiero jutro, jak już troszkę dojdę do siebie po tej grze. Naprawdę podoba mi się ta druga część, ale jest mocna. Będę ją dawkować z umiarem. Dobra. Save'ik. I dzięki wam wszystkim za uwagę. Hejka. Do zobaczenia.